Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Władca Pierścieni. Tak, w tym odcinku jedna z moich właściwie faworyzowanych i bardzo uwielbianych misji, czyli Helmowy Jar. Tak, naprawdę kocham tę misję. Dobra, ale w sumie najpierw odblokujmy sobie lokację, bo w sumie dawno nie odblokowywałem żadnej lokacji. Dobra, jest odblokowany Helmowy Jar. Eee, a wejdźmy sobie jeszcze na konia, czemu by nie? Tak wiecie, w taki profesjonalny sposób yy, tu można kupić postać. Yy, w taki profesjonalny sposób wjedziemy sobie na, do Helmowego Jaru. No tak, tak, bardzo w profesjonalny sposób. Dobra. Gdzie ja w ogóle chodzę? Nie wiem, nic nie widzę. I... A, znowu ten, ta scena, jak rysują LEGO, no rany. Pomińcie to, proszę. Dziękuję. Cutscenka.
So few of you have returned.
Our people are safe.
Lord Aragorn, where is he?
He fell.
All Isengard is emptied.
How many?
Ten thousand strong at least.
Ten thousand.
It is an army bred for a single purpose, to destroy the world of men.
Let them come. I want every man and strong lad, able to bear arms, to be ready for battle by nightfall. Get the women and children into the cave.
Mm.
This is no rabble of mindless orcs. These are Uruk-hai. Their armor is thick and their shields broad.
I have fought many wars, Master Dwarf. I know how to defend my own keep.
Mm-hmm. You must call for aid.
And who will come? How is this possible?
I bring word from Elrond of Rivendell. We are proud to fight alongside men once more.
You are most welcome.
Tak jest, w końcu możemy rozpocząć tę grę po dosyć sporawej cutscence. No i tak, jesteśmy w Helmowym Jarze. Misji, tak jak już mówiłem, faworyzowanej przeze mnie. Takiej, wiecie, jednej z takich ulubionych misji. Jeszcze tylko tutaj się troszeczkę pobawimy, bo właściwie czemu by nie? Czemu by nie pozdobywać sobie kilku monet i nie zdobyć sobie prawdziwego bohatera? Dobra, co teraz? Co teraz? Co teraz? Tak, tą skrzynię sobie rozwalmy, chociaż tego się nie da rozwalić. To ty, Gimli, chyba... Nie, też nie to. No to dobra, poszukajmy sobie, obadajmy, obczajmy, co tutaj się znajduje. Nie, dobra, już wiem, na początku musimy strzelić w tę tarczę. Tak, mości e, Legolasie, jakbyś mógł tak trafić, byłbym wdzięczny. No, ludzie, weź wyceluj. Dziękuję. No nareszcie. Dobra. Możesz już ułożyć koła zębate. Nasz Gimli ma korbkę. Tak, i możemy kręcić, kręcić, kręcić. <clears throat> Po schodki, tak, tak, to, to chyba mogę nazwać schodami. Takimi pseudo-schodami, dzięki którym możemy dostać się na, na mur. Tak, bo naszym celem jest dostanie się, czyli właściwie wejście na mur. Jakby ktoś nie wiedział. No, a potem musimy w sumie wejść, to rozwalić, jak to Gimli ma w zwyczaju. No i dobra, cutscenka, znowu.
Could have picked a better spot. What's happening out there?
Shall I describe it to you? Or would you like me to find you a box?
Nie wiem, to jest chyba moja ulubiona scena z filmu. Tak, nie wiem, najbardziej mnie bawi.
So it begins.
Tak, zaczęło się, dokładnie tak. Więc tak, jakie jest nasze zadanie w tym momencie? Rozwalenie drabin. Tak, to jest takie nasze główne zadanie. Eee, dobra, jeszcze jedna drabina gdzieś tutaj musi być. Tak, tutaj się znajduje. Tutaj jednak tylko Gimli ją może rozwalić.
Legolas! You are ready!
I'm on seventeen!
No point the arrow scoring me!
Dobra, wiecie, jednym takim... W sumie taką jedną rzeczą, która mnie najbardziej irytuje, to to, że nie możemy strzelać do tych Uruk-hai, ale ogólnie nie możemy do nich strzelać na przykład przez ten mur. Wiecie, że stąd nie mogę sobie postrzelać, bo to by było w sumie ciekawe rozwiązanie. Tak samo jak w tej Morii. W tej Morii mogliśmy strzelać do tych orków, którzy byli tam daleko. Tutaj niestety... Chociaż w sumie też możemy, aczkolwiek nie wiem, czy da się kogoś zabić. Chociaż czy ja wiem, czy się nie da? Chyba się jednak da. Aczkolwiek nie wygląda tak imponująco jak w Morii. Dobra. Żeby jednak nie przedłużać, kierujmy się dalej ku zniszczeniu drabin. Okej, została nam ostatnia drabina, które, którą to musimy zniszczyć w taki dosyć inny sposób, tak? Nie, nie mamy, yy, nie mamy wyjścia, tylko musimy właśnie <clears throat> Gimlim przejść yy, przez tą całą klapkę. Kilka monet. Dobra, i teraz tak, coś do ułożenia. Do ułożenia jest ta cała płytka. O właśnie. I teraz możemy spokojnie zniszczyć drabinę. Ostatnią już drabinę, którą mamy zniszczyć, tak. Tak, znowu więcej drabin, znowu więcej drabin i znowu więcej roboty. Tak. Pięć drabin tym razem do pokonania, ale powiem wam, że szczerze mówiąc imponująco to wygląda. To, to ten, ta cała horda orków, która tak biegnie tutaj w naszą stronę, no całkiem, całkiem, sorry Gimli, całkiem fajnie to się prezentuje. Ja nie wiem, ja ogólnie bardzo przepadam za, za Władca Pierścieni i tak dalej, i tak dalej. Walka, bitwa, właściwie tak profesjonalnie powiem, bitwa pod Helmowym Jarem to jest w sumie tak, mm, taka moja ulubiona bitwa, tak to chyba mogę nazwać. I jak nie wiem, byłem trochę młodszy, to wiecie, lubiłem się bawić w te takie ataki i tak dalej.
Is this it?
Ale znowu cutscenka.
Is this all you can conjure, Saruman?
I ta, ta scena po prostu jest według mnie żywcem wzięta z filmu, tylko że dana do Lego. No po prostu <clears throat> ten wybuch, wybuch tego muru jest bardzo imponujący.
Dobra, jedyne w sumie co mi przeszkadza troszeczkę, ale to tylko taki mały szczególik. Jedyne co mi przeszkadza w tej, w tej części LEGO to właściwie to, że wiecie, w filmie jest ta cała scena, kiedy to ten elf ginie. Niestety nie powiem wam jego imienia, imiona, imienia, ze względu na to, że nie jestem jakimś niesamowitym fanem Władca Pierścieni, ale lubię sobie obejrzeć. E, wiecie, nie ma tutaj tej sceny, jak ten elf ginie. Mm, co jest troszeczkę, no, takim małym, małym, naprawdę małym niedociągnięciem, ale w sumie to chyba nie, nie aż tak bardzo szkodzi tej grze. Dobra, jeszcze tylko tutaj, ale teraz się Gimli przyda. Tak, Gimli musi zniszczyć te oto kamienie. Tak, kamienie. E, tutaj sam się by przydała, my go nie mamy, także wchodzimy na mur. Czy w sumie do góry, nie na mur.
Raise the gate! Mm. Hold there! How long do you need? As long as you can give me. Give me! Timbers!
It's a long way.
I have to test it.
Mm.
Hmm. Don't tell the elf.
Not a word.
<laughs> Dobra, ale zanim rzucimy Gimlim, zejdziemy sobie na dół, gdyż na dole jest skrzynia i prawdziwy bohater, wow. Tak, dosyć szybko osiągnęliśmy prawdziwego bohatera. Plus zapiszemy grę i możemy właściwie rzucić Gimlim w przeciwników. Tak, a następnie Aragorn tutaj wskakuje i robimy rozwałkę na... E, nie wiem jak to nazwać, na pomoście, to, to w sumie zła nazwa, pomost to tak dziwnie brzmi. Dobra, rozwaliliśmy tą, ten taran i teraz ułożyliśmy e, tak jakby bramę. Tak, wzmocniliśmy bramę. E, I teraz cóż, będzie gra Legolasem. Tak, gra Legolasem. E, musimy tutaj pozbyć, a w sumie już jednej drabiny niechcący pozbyłem. Tak, y, musimy się teraz pozbywać drabin. Dobra, jeszcze z tego co wiem będzie, będą dwie drabiny. Właściwie teraz już tylko jedna została. O właśnie, ta.
Tak, czyli najbardziej właściwie taka imponująca drabina, bo na ten, bo na ten harpun, aczkolwiek orków y, dużo z niej nie wychodzi, tak. Myślałem szczerze mówiąc, że będzie mnóstwo orków z niej tak wychodziło, aczkolwiek no nie, nie jest to jakaś niesamowita liczba tych, tych orków, tych Uruk-hai, co tak wychodzą z tej... E, nie, właściwie źle to ująłem. Co wchodzą po tej drabinie. Tak, większość z nich to właściwie tylko tam sobie s-, na tej drabinie tak jakby nie stoi, tylko no, blokuje miejsca, o. Dobra, teraz na Aragorna układamy sobie jakąś platformę. Okej, platforma ułożona, wskakujemy. Hopsa, wchodzimy na górę. I znowu cutscenka.
They've broken through! The castle is breached! Retreat! Retreat! Hurry! Inside! Get them inside! Into the keep! The fortress is taken. It is over. What can men do against such reckless hate?
Ride out with me. For Rohan.
Yes. Let this be the hour when we draw swords together. Fell deeds awake. Now for wrath, now for ruin, and the Red Dawn! For Theolinda!
I tak, jedziemy na koniu, najbardziej imponująca rzecz w tej misji. Jazda na kucu. <laughs> Eee, dobra, tutaj jest trzecia skrzynia. Tak, trzecia skrzynia. Czwarta skrzynia e, jest dosyć taki element w sumie niszczenia rzeczy. Możemy ją zdobyć, jeżeli zniszczymy pięć takich e, krzyży. Tak, krzyży. E, na razie pięciu czy czterech? Nie, pięciu, pięciu, tak. Pięć krzyży do zniszczenia. Ja już mam trzy, to jest czwarty i ostatni tam się znajduje. Okej, mamy skrzynię. I, i, i. Cutscenka. Znowu.
Theoden King stands alone. Not alone. Rohirrim!
Eomer.
Tak, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą wielką bitwę pod Helmowym Jarem. No i misja Helmowy Jar, poziom ukończony, tryb swobodnej gry odblokowany. Tak, nowe postacie, ble ble ble. Prawdziwy bohater, co jest dla mnie wielkim zdziwieniem, że znowu mi się go udało zdobyć. Cztery skrzynie, to jest dosyć dużym wynikiem, i sześć klocków. Tak, więc w sumie, cóż, kontynuujemy tryb fabularny, zobaczymy, czy jest jakaś cutscenka, jeżeli tak, to wysłuchamy jej, jeżeli nie, to koniec odcinka. I jest cutscenka. Minas Tirith. Tak, muszę wam przyznać, że Minas Tirith w tej grze wygląda imponująco, aczkolwiek wam zaspoileruję, że mało będzie w tym zamku gry. No i w sumie, jeżeli chodzi o cutscenkę, to by było na tyle. Ja się tutaj z wami pożegnam, więc do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, na razie.